Uderzenie mnie było bezpodstawne i bez powodu. Chciałeś to zrobić, bo wiedziałeś, że będą kliki, bo wiedziałeś, że będą wyświetlenia, a ten konflikt tutaj o bułeczkę czosnkową jest wymyślony, wyjęty z dupy po prostu na siłę.
Dziwny ten wasz konflikt, chłopaki.
Też o bułkę, ale to prawdziwy konflikt o bułkę był kurwa tylko jeden.
Nie.
Dlaczego postanowiłeś, gdy mieliście tego face to face'a, zdzielić Adriana?
No.
Czy za coś go tak bardzo nie lubisz, czy po prostu zrobiłeś to, żeby było głośniej na temat waszej walki?
Słuchaj, po pierwsze to zacznijmy od tego, że jakby ja nie robię niczego po to, żeby wykorzystać szansę, po prostu jestem sobą w przeciwieństwie do Polaka. A jeżeli chodzi o tego liścia, no to mówię, jakby my pierwszy raz w ogóle mieliśmy taki moment, że siedzieliśmy naprzeciwko siebie, rozmawialiśmy, wyszliśmy jeszcze face to face, stanęliśmy pierwszy raz tak blisko twarzą w twarz do siebie, oczy w oczy w trakcie tych emocji, no i puściły we mnie te emocje i po prostu poleciało jakby, no nie mam na to innego wytłumaczenia, po prostu puściły emocje i tyle.
Dobrze. A dlaczego takie silne emocje masz do Adriana Polaka? Jakie wy mieliście zażyłości? Wciąż chodzi, ja nie pamiętam, wy się nie pokłóci, bo o bułkę to się pokłóciłeś z Ferrarim, natomiast z Patrykosem o co chodziło tam? Ja wiem.
Ja potem jakoś rozłączę to potem, bo mi się nie chce z nim gadać.
Ale no właśnie, Adrian, mamy...
Ale ty nie musisz ze mną rozmawiać, tu porozmawiam sobie z Sylwkiem i z widzami.
Nie mam ochoty, stary. Nie mam ochoty. No z widzami pogadam z tobą, nie.
A dlaczego nie chcesz teraz z nim
Spoko.
Nie mam ochoty, stary, po prostu nie byłem na to dzisiaj przygotowany, żeby z nim rozmawiać, chciałem porozmawiać z tobą.
wymienić?
I tyle.
Spoko, Sylwek, to daj mi odpowiedź na twoje pytanie. Czemu, słuchaj, ja od początku jakby, wiesz, istnienia Fejmu byłem cały czas jebany przez Polaka, gdzieś tam jakieś spojrzenia, gdzieś jakieś wtrącania słów do kogoś, coś tam mówił, zawsze gdzieś tam się spojrzał, tu w moim kierunku. Siedziało mi to na bani, w sensie, wiesz, nikt nie może też kwestionować tego, jak ja wtedy mogłem się czuć, gdy ja miałem wtedy ile, 18 lat, pierwszy raz byłem, wiesz, w świecie otoczenia takich influencerów i to dla mnie było nowe. Widzę takie, wiesz, krzywe spojrzenie, jakieś podśmiechiwanie się ze mnie. Siedziało mi to długo na mnie, wiesz, i jakby czułem i widziałem to, po prostu, kurwa, no tak było.
Dobrze, Patrykos, czyli postanowiłeś uderzyć Adriana nie z racji tego, że chciałeś jakoś poddymić, żeby było głośniej o waszej walce, tylko tak cię ubodło to, że na ciebie krzywo patrzył od pierwszego fejmu, że po prostu emocje sięgnęły zenitu i zdzieliłeś go, tak?
No dokładnie, poza tym, kurwa, no nie lubię go, nie jest to do ukrycia i należało mu się.
Mhm. A dlaczego doszło do takiej poważnej eskalacji jeszcze na korytarzu pomiędzy wami?
Dawaj kurwa hajsiwo, to chodź szmatę jebana. Masz kurwa, weź se na pamiątkę kurwa. 15-latkowi nie miałeś problemu wyjebać. Zajebiście, czekam kurwa, czekam.
Jula, chodź, przyjdź.
Weźcie dwie osoby, dwie osoby.
Dwie osoby.
Rudy kurwa kondona.
W ogóle on to co on w ogóle słowa, które mi rzucił później, krzycząc, że pod tym nożem, no to kurwa, to było w ogóle przesadzone i wiesz, ja i pewnie jak i każdy jest w stanie zrozumieć emocje, ale jakby są pewne granice, które on wtedy przekroczy tymi słowami. Ja w ogóle mam wrażenie, że mu się ostatnio trochę mocno odkleiło i wiesz, tu groźby mi, tu coś zastraszał Szymola. Dziwi mnie to w chuj, że Polak właśnie takie słowa poruszył, jakby mimo wszystko, bo tu mówi o honorze, o zasadach i wiesz, o swoich zmianach, a tak naprawdę teraz wychodzi, jaki on jest. A na korytarzu, no co, no jakby my byliśmy rozdzielani przez ochronę, on tam później gdzieś się wyrwał, wleciał we mnie, kopnął mnie, ja też się odwinąłem i jakby zostaliśmy odciągnięci i ciągnął mnie za kaptur i mi kurwa kaptur z bluzy wyrwał.
Ale co ty czujesz teraz?
Stary po prostu upokorzył mnie. Bardzo mnie upokorzył, bardzo mi się to nie podobało i czuję się upokorzony. Bo na to nie zasłużyłem, pod żadnym względem to na to nie zasłużyłem. Zachował się to, zrobił to tylko i wyłącznie pod atencję. Ja jestem stuprocentowo na to pewny. Nie było między nami takiego ognia, takiego dymu. Jeszcze potrafiliśmy siedzieć między twarzą w twarz, ustalać z Pasterniakiem i tak dalej. On to już planował od początku, on już przed konferencją wiedział, że mnie uderzy. Wiesz, na konferencji nie było tego ognia, rozumiesz, o co chodzi? Nie było czuć tego, że wiesz, że na coś takiego zajdzie. No, zachował się po prostu niemęsko. Miał okazję na korytarzu mi zajebać, miał wiele okazji. Zrobił to dopiero przed kamerą. Broni 15-latka, tak jak powiedział, że 15-latka, nie wiem, ile chłop miał lat, dopiero przed kamerą, no typowo pod atencję, nie?
Mówiłeś, że ci jakieś bułeczki czosnkowe podkradałem, nie? To będę miał dla ciebie specjalną rozpiskę od menadżera tego Gesslerowej, Mateusza Gesslera, restauracji, że nigdy takich bułeczek czosnkowych nie było w tej restauracji od 2014 roku.
Przygotowałeś się, dobra, spoko, dzięki, doceniam. Tam układa.
Polak na Cage'u mówił też, że odbierał takie wrażenie, że ty starasz się być bardzo atencyjny, że nie chcieli na przykład z tobą już imprezować, a ty się kleiłeś do nich, że chciałeś bardzo do tej atencji influencerów, żeby gdzieś tam się wybić na plecach innych.
Ale to nie chodzi... Nie, to nie... W sensie, wiesz, to generalnie było tak, że skończyła się konferencja i Wojtek Gola zarzucił temat, bo ja w ogóle opóźnił mi się wtedy powrót do domu i musiałem czekać do rana na kolejny pociąg i z kumplem, z którym tam byłem, no to musieliśmy zostać. No i Wojtek powiedział, że dawaj, to polecimy na kolację. No i wtedy my poszliśmy do auta z Wojtkiem, tam Kasper też z nami poszedł. Podkreślę, do czteroosobowego Mustanga Goli, do którego jeszcze wjebał się potem Polak. I to tak się zaczęło, a nie, że my się tam wjebaliśmy. I resztę już znacie.
I jeszcze była jedna osoba, o której zapomniałeś.
No, mój kumpel tam był z nami w tym Mustangu i Wojtek, no.
No dobra, no okej, jest, ale jeszcze była z nami jedna osoba.
No a jeszcze na kolacji, no i teraz właśnie był jeszcze z nami Blowek, który dojechał tam do nas.
Okej, dobrze, a powiedz mi, dlaczego, gdy skończyła się kolacja, wszyscy pojechali poza tobą?
No.
W jednym aucie. Wszyscy wsiedli do jednego auta i pojechaliśmy dalej bez ciebie.
No, widocznie nie chcieliście, ale ty byłeś takim pozerem, który to tak podkreślił i tyle. Poza tym
Ale ty nie rozumiesz, stary, tego, że ja po prostu... To jest czasem mój błąd w życiu, że ja się zawsze wychylam przed szereg. Ty tego nie rozumiesz, że wszyscy dawali ci sygnały, że nie bardzo chcieli ciebie zabierać i ja byłem tą osobą, która po prostu zrobiła ten krok w przód i ci to po prostu powiedziała, że my jedziemy, ty nie. Ja wiem o tym, że to nie było fajne zachowanie. Podejrzewam, że również bym się wkurwił i bym się uraził, jakby ktoś to zrobił, ale musisz też zrozumieć, że twoje podejście na początku, jakie było przy pierwszych galach Fame, gdzie cały czas pojawiałeś się, dopytywałeś, dociekałeś wszystko, prowadziłeś Fame MMA News, nie wszyscy ci po prostu do końca ufali. I wiesz, chcieliśmy spędzić ten czas sami, a ja pamiętam, że siedzieliśmy przy tym stole, bo chyba z 4 albo 5 razy coś wspominałeś o lajkach, o followersach i to naprawdę nie potwierdzi to kilka osób, które tam były. I wiesz, i to nie
Czyli sugerujesz,
nie pamiętam,
było zbyt fajne.
że...
czekaj, bo on nie pamiętał w ogóle tego, nie pamiętał z sytuacji z kolacji, ale jednak pamięta, że wspominałem to i to, nie?
Tak, nie. Ja zapomniałem o tej sytuacji i w ogóle zapomniałem, że o to mogłeś się wkurwić. I dopiero gdy przypomnieli mi o tym Kacper i Blowek, ja dopiero sobie to przypomniałem, a no tak, to o to ma taki kurwa żal do mnie. I przypomniałem sobie cały przebieg tej sytuacji, chłopaki jeszcze mi opowiedzieli, co tam się działo. No i wiesz, i wszystko skleiłem sobie w całość.
No fakt, były momenty, gdzie jakieś tam słowa między sobą wymieniliśmy, ale pierwszy raz było tak, że była jakaś tam wymiana między nami i nie możesz tutaj, nie wiem, podważać tego, czy buzowały we mnie takie i takie emocje, bo tak, kurwa, buzowały we mnie emocje na tej konferencji. Czy normalnie zajebałbym komuś z liścia tak po prostu o w twarz? Nie, nigdy tego nie zrobiłem i pewnie bym tak nie zrobił, ale...
A to nie jest właśnie trochę tak, że gdzieś tam czujesz, że to już jedna z twoich ostatnich szans, jeśli chodzi o fame?
Jezu, Sylwek, jak to był pierwszy pik, który wiedziałem, że poruszysz, zaraz ci na to odpowiem, ale dojdę tylko do tego, że i pierwszy raz po takiej wymianie słów, po emocjach, które we mnie wrzały, wiadomo, otoczka konferencji i tak dalej też zrobiła swoje, że jeszcze bardziej mnie to podjudziło.
No bo posłuchaj, ja ci powiem, jak ja teraz to widzę, nie?
Poczekaj, daj mi dokończyć, bo zaraz stracę myśl. No i stanęliśmy oczy w oczy i on mi powiedział, co uważa, że nie mam honoru, no i ja mu tam odpowiedziałem i zajebałem, nie wiem, buzowało to we mnie.
Dobrze.
Uwierz mi, że we mnie to się działo od dawna, nigdy nie byłem tak wkurwiony, jak z kimś rozmawiałem i tak dalej, bo ja nie mam konfliktów z ludźmi i tak dalej, jakby nigdy z nikim nie miałem. On też, co do tego, co powiedziałeś, że czy to jest moja szansa na odbudowanie się,
Bo ci powiem, jak to teraz wygląda, nie? Tutaj, że a bo kiedyś tam jakieś bułki, a tutaj wsiadaliśmy do samochodu, już nie było dla mnie miejsca i teraz mówisz, no to siedziały we mnie takie emocje, że mu strzeliłem.
ale jakbym to wyciągnął, słuchaj, jakbym wyciągnął to, a słuchaj, a jakbym wyciągnął to, powiedzmy, nie wiem, 2-3 lata temu, tak z pizdy, totalnie bym coś tam powiedział do Polaka, to nie zarzuciłbyś mi tego, że szukam atencji, bo jestem mniejszy i chcę się wybić.
Za te bułki i za to z samochodu?
Jakby ja faktycznie gdzieś tam z tyłu głowy miałem to, że pewnie kiedyś z Polaczkiem będzie walka, nie?
Nie, ale chcę zrozumieć, że z bułki i jakiegoś wyrzucenia ci nie było miejsca.
Nie, czemu ty się kurwa czepiasz tej bułki?
No bo jak pytałem o genezę, to właśnie to podawaliście.
Odczep się od tej bułki. Ale ja ci, no nie, ja ci od samego początku mówiłem, że...
I nagle emocje zaczynają tak buzować, że uderzycie.
Kurde Sylwek, ja zauważyłem, że ty masz zawsze taki jeden punkt, do którego się
No to podaj przykłady, dobra, to podaj
Nie, nie, ja
złapiesz i
konkretne przykłady.
zadaję pytanie, jakby chcę podrążyć to.
tylko o tym pamiętasz. No dlatego już ci tłumaczę. Tu chodziło o to, jakim pozerstwem się nade mną unosi.
Ty byłeś mi totalnie obojętny i to cię bolało, że byłeś mi totalnie obojętny.
Nie no, akurat...
Jak ja cię poznałem, poczekaj, daj mi dokończyć. Poznałem cię w takim momencie, że podchodzisz do mnie i mówisz, zróbmy sobie zdjęcie, po chwili mówisz, wstaw do siebie na story, ale no weź Adrian, wstawisz to do siebie. No i automatycznie w tym momencie, kiedy zobaczyłem, że się do mnie pchasz, tak atencjonujesz, czułem do ciebie jakąś tam odrazę. Uderzenie mnie było bezpodstawne i bez powodu. Chciałeś to zrobić, bo wiedziałeś, że będą kliki, bo wiedziałeś, że będą wyświetlenia.
Ale jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że się zacząłem śmiać mega podczas ich rozmowy. Patrzę tutaj, mam naprzeciwko Patryka i to Adriana, no i patrz. Kurwa. Zobacz, ta sama fryzura.
Z drugiej strony, a to no.
Który się wzoruje na kim?
Ja jeszcze w tym świetle taki kontrast jest, <laughs> jakby był rudy wygląda.
Który na kim? Ja też nie wiem. Za coś.
Dziwny ten wasz konflikt, chłopaki.
Też o bułkę, ale to prawdziwy konflikt o bułkę był kurwa tylko jeden.
Nie.
Ja tak słucham i tak.
Ale nasz chyba był wcześniej.
Dobra, prawdziwy konflikt o bułkę był legendarny i prawdziwy, a ten konflikt tutaj o bułeczkę czosnkową jest wymyślony, wyjęty z dupy po prostu na siłę.